Let's take a ride. I've got the perfect place in mind. We've got an hour or so to hide. Montenegro, love of mine. Just
Cześć kochani, dzień dobry, witam Was ponownie na moim kanale, gdzie ogarniemy razem przestrzeń, ale wiadomo, kawa najpierw. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy, to ja jestem Aga i prowadzę ten kanał motywacyjny do ogarniania własnej przestrzeni, do prowadzenia domu już od roku. Słuchajcie, rok temu w kwietniu opublikowałam pierwszy film. Nie wiem, kiedy to zleciało, dla mnie to jest jak pstryknięcie palcem. I bardzo cieszę się, że jest Was ze mną już tyle, bo to znaczy, że gdzieś tam tworzymy powoli tą naszą społeczność. To jest cudowne. Bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Tak jak ja motywuję Was do posprzątania, do organizacji własnej przestrzeni, tak Wy subskrypcjami motywujecie mnie do tego, żebym tworzyła te filmy. Jakiś czas temu kupiłam w Lidlu pojemniki do organizacji lodówki, jednak jak widzicie wykorzystałam je na ściereczki. Na Allegro kupiłam 50 sztuk ściereczek w bardzo atrakcyjnej cenie. Oczywiście podlinkuję je Wam na dole pod filmem. Nie wiem, czy cena będzie ciągle ta sama, ale oczywiście myślę, że warto obserwować takie rzeczy. Jeden pojemnik poszedł właśnie do kuchni, drugi do łazienki, do szafki, więc gdzieś tam będzie o wiele łatwiej z tym sprzątaniem, bo czasami wystarczy tylko zwykła woda i ściereczka, żeby coś przetrzeć i jest czysto.
W Lidlu oczywiście wyhaczyłam też w promocji dwie rzeczy, o których myślałam już dawno. To jest nakładka do szatkowania warzyw w moim sylwku, czyli w Lidlomixie, i automat do pieczenia chleba.
You were everything I didn't need until you left. Now I'm dancing around my living room. I get drunk on the thought of you and I. When you were mine. See your eyes in every stranger. I replay the way that we were till I'm high. No, it's not right. I miss you missing me like you used to, yeah, like you used to. I miss you kissing me like you used to, like only you do. You know the good things are never as good as the bad, and your love is better than anything I've ever had. Oh, I miss you missing me like you used to, yeah, like you used to. Oh, I know you're gone, and you probably just forgot me, yeah, you're moving on. But I can't let go.
O automacie do pieczenia chleba myślałam już od dłuższego czasu. Lubię robić w kuchni różne rzeczy, lubię gotować, piec, więc taki automat gdzieś tam wydał mi się powoli must have. Tym bardziej, że w sklepach coraz mniej wiemy, co jemy. Jak na wielki, ogromny market mamy tylko jeden dział ze zdrową żywnością, no to chyba coś jest nie halo. To znaczy, że reszta jedzenia jest niezdatna do spożycia, bo inaczej tego nie rozumiem. Dlatego teraz jeszcze muszę znaleźć odpowiednią mąkę z odpowiedniego młyna, więc jeżeli macie jakieś zaufane miejsce, to podzielcie się proszę, żebym wiedziała, gdzie tą mąkę kupić. Mam kilka młynów z polecenia, jednak może coś się powtórzy, więc będę miała wtedy pewność, że warto. Ten sprzęt kosztował 290 zł po przecenie. Normalnie kosztuje około 350 bez promocji chyba w Lidlu. Są też sprzęty oczywiście dużo droższe, jednak stwierdziłam, że na początek wystarczy mi chyba coś takiego. Pierwszy chleb udał się cudownie, naprawdę w domu pachniało świeżym pieczywem, bardzo przyjemnie. Dwa kolejne jednak mi nie wyszły chlebki. Myślę, że było to związane z zbyt małą ilością drożdży, ale później się już poprawiłam, wyciągnęłam sobie wagę i dokładnie odmierzyłam każdą część składników, więc myślę, że to było jednak kluczowe, żeby dokładnie odmierzać. Oczywiście są tutaj miarki dołączone, ale jednak co waga, to waga. Chleby są przepyszne. Sprzęt po tygodniu sprawdza się naprawdę dobrze. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale kilka chlebów już upiekliśmy. Dwa, tak jak mówiłam, wyszły zakalce, ale reszta chlebów jest w porządku. Na początku oczywiście trzeba skupić się na instrukcji obsługi, ponieważ pierwsze użytkowanie jest troszeczkę inne niż reszta programów. Trzeba to najpierw delikatnie przetrzeć ściereczką, potem rozgrzać. I na początku oczywiście, jak tylko zobaczyłam tą nalepkę na szybce, to chciałam ją od razu usuwać, ale nie ma co się spieszyć. Po pierwszym podgrzaniu tego sprzętu naklejka bardzo ładnie zeszła, a resztki kleju, które zostały dosłownie odrobinka, to wystarczy posmarować ten klej odrobiną oleju, delikatnie zetrzeć i nie ma śladu po naklejce, więc olej, czy majonez, czy oliwka dla dzieci, coś tłustego wystarczy, żeby pozbyć się kleju ze szklanej powierzchni.
Chlebek się robi, a ja mam czas na herbatkę. Wyciągnęłam ostatnio swoje herbatki z szuflad na wierzch, bo w tej chwili częściej po nie sięgam. Nie wiem, czy mam spadek odporności, czy co, ale herbatki działają na mnie tak kojąco i rozgrzewająco. Tu macie bardzo fajny pomysł na wykorzystanie słoików i żeby te herbatki nie były gdzieś tam w podartych opakowaniach czy jakichś takich nieładnych, to dajecie do słoika. One nie wietrzeją, te herbatki, także szkło jak najbardziej nadaje się najlepiej do przechowywania. No. No tak jakby upieczone.
Krótko.
Mhm.
O, prawie wylepiłem babki z piasku.
No tak.
Poszło.
Proszę. Ojo.
Mama?
No to jest chleb.
Tak mało chcę, wiesz. No. Pięta dla mnie oczywiście.
I tak prezentuje się propozycja śniadania. Świeży chlebek, jajecznica, awokado, oliwki. Generalnie jakieś warzywa muszą być. To jest taki chyba wyznacznik wiosny, że chce nam się witamin. Znowu mój pies. To jest chyba normalka, on będzie na każdym nagraniu. <laughs> Natomiast jeżeli chodzi o kolację, to proste sposoby są najlepsze. Gotowane jajka połóżcie na ładnym talerzu, dodajcie trochę sałaty, świeży chleb do tego i wydaje się być wykwintna kolacja. Idzie Wielkanoc, więc czas kolorować jajka. My używamy barwników do farbowania jajek. Dodaje się odrobinkę octu. No i jak zawsze co roku powtarzam sobie, że za rok podłożę coś pod kubki, ponieważ te barwniki bardzo farbują. Tak co roku zapominam, jednak wystarczy odrobina sody, kwasku cytrynowego, octu i odbarwienia z blatu znikają. Jednak zanim zaczniecie próbować kwasek cytrynowy i ocet na swoich blatach, to zobaczcie, czy na wasz blat to nie zaszkodzi. Mój blat już chyba przeżył wszystko, więc nic go nie niszczy. Ma prawie 15 lat, a wygląda naprawdę nieźle. Czas wytrzeć szybko kurze, dodać parę zajęcy i jajek. No i chyba możemy zacząć świętować.
Kochani, bardzo Wam dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Dajcie znać, czy macie już przygotowane jajka. Ja się z Wami żegnam, życząc Wam wesołych i spokojnych świąt w gronie najbliższych. Mam nadzieję, że spędzicie ten czas z uśmiechem na twarzy. Widzimy się już w kolejnym filmie pełnym motywacji. Zapraszam, do usłyszenia, do zobaczenia. Pa!